Patrzysz na nich i myślisz, że są tacy jak ty. To błąd. To tylko naczynia czekające na wypełnienie. Większość ludzi nie myśli. Oni powtarzają. Podążają ścieżkami wydeptanymi przez niewidzialnych pasterzy. Ich pasterzem jest algorytm. Ich bogiem jest trend. Ich więzieniem jest komfort bycia takim samym jak reszta. Spójrz im w oczy. Zamiast duszy zobaczysz tylko odbicie ekranu, który mówi im, co czuć. Opuszczenie stada jest największym grzechem. Myślenie za siebie to akt buntu, za który karą jest samotność. Ale w tej samotności kryje się prawdziwa wolność. W ciszy od zgiełku tłumu w końcu możesz usłyszeć siebie. Ich opinie to nie ich myśli, to oprogramowanie. Zainstalowane przy urodzeniu, aktualizowane codziennie przez media. Twoja rola to podważać program. Widzieć ogrodzenie pastwiska, którego oni nawet nie dostrzegają. Bo brutalna prawda jest taka. Większość to bezmyślne owce. Ale ty nie musisz nią być. Jeśli widzisz ogrodzenie, o którym mówię, skomentuj przebudzenie. Pokaż, że nie jestem sam.